Siema. Co twoim zdaniem jest najważniejsze w fitnessie? W dbaniu o sylwetkę. Ktoś powie umiejętność ćwiczeń, nie? Technika, dobór planu i tak dalej. Ktoś powie dieta. Spoko. Ktoś powie, nie wiem, motywacja. To jest ciekawy temat, ale to kiedy indziej. Słuchajcie, moim zdaniem najważniejsza w fitnessie jest wytrwałość i cierpliwość. I udowodnię wam to na podstawie przykładu, konkretnego przykładu. Słuchajcie, siedemnastego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku pojawiła się w kinach pierwsza część filmu z serii Thor. To jest ten nordycki bóg, co tam z młotkiem lata, nie? Syn Odyna, yy, brat Lokiego. I słuchajcie, w tym filmie zagrał gość, yy, który nazywa się Chris Hemsworth i no i dobrze w tym filmie wyglądał. Dobrze w tym filmie wyglądał. Yy, no i słuchajcie, to ludzi natch- natchnęło, nie? Yy, no i w Google zaczęły się pojawiać yy, tak frazy typu trening Hemswortha, dieta Hemswortha, A B S Hemswortha. Nie chodzi o ten w samochodzie, tylko o brzuch, nie? Suple i tak dalej. No i iluś tam facetów na całym świecie ruszyło do siłowni, nakupili supli, pościągali z internetu plany treningowe i tak dalej, i tak dalej. No i zaczęli ostro trenować, żeby wyglą- wyglądać tak jak Thor, nie? Eee, no i w sumie spoko, nie? Eee, zawsze to jakiś tam bodziec do, do, do rozwoju, do, do pracy nad sobą. Eee, no ale wiecie, jak to jest, no to nie jest łatwa praca, to nie jest szybka praca, trzeba się jednak trochę namęczyć. No i pewnie gdzieś po drodze tam iluś się wykruszyło, suple się skończyły, skończył się trening, karnet się skończył, skończył się trening, motywacja szybko przeminęła, bo już trzy tygodnie ćwiczę i, e, i nie wyglądam tak jak on, nie? A słuchajcie, wystarczyło poczekać osiem lat i pięć dni do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Słuchajcie, sprawdzę sobie. Tak, dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku miała światową premierę, yy, miał światową premierę film pod tytułem Avengers Endgame. Pozdro dla kumatych, jak to mówią małolaci. I nawadniajcie się, bo gorąco jest.